W tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób wykorzystać środki naliczone na aplikacji Twisto. Środki zarówno zaliczone z bonusu startowego, czyli za samo otwarcie Twisto, jak i później za polecenia. Te wszystkie bonusy zliczają się tutaj. Wchodzimy w więcej, konto Twisto, punkty i tutaj te punkty się dodają. Punkty są przeliczane 1 do 1 na złotówki, czyli jak tutaj mam 103,64 punkty, oznacza to, że mam 103 zł 64 grosze. Aby wykorzystać te punkty, po prostu płacimy kartą Twisto, a później spłacamy z tych punktów, ponieważ na karcie mamy tyle, ile przyznany limit, a nie tyle, ile tutaj jest tych punktów. Trzeba to jakby rozdzielić. Mi Twisto przyznało 600 zł, można powiedzieć takiego kredytu, który po zakupach spłacam z tych tutaj punktów, które mam naliczone. A więc najlepiej, abym się pilnował i nie robił zakupów za więcej sumarycznie niż za te punkty, które mam. Oczywiście mógłbym zrobić zakupy za 600 zł, natomiast jeżeli nie starczyłoby mi tutaj do spłaty punktów, musiałbym spłacić z zewnątrz. Wchodzimy sobie tutaj w pokaż wszystkie, do zapłaty, wybieram sobie ostatnią jakąś płatność i mam zapłać. Klikam sobie zapłać i teraz mam różne opcje do wyboru. Wykorzystaj punkty, przelew, płatność kartą online lub płatności online. Czyli mógłbym oczywiście wykorzystać więcej niż mam tych naliczonych prowizji, ale w sumie po co? Ok, czyli mamy przyznany limit i do wysokości tego limitu, a najlepiej do wysokości punktów robimy sobie zakupy, które później spłacamy. Później, najlepiej następnego dnia, bo następnego dnia, czasami jeszcze tego samego, te transakcje się tutaj jakby księgują i są w zakładce do zapłaty. Jeżeli nie będzie ich jeszcze w zakładce do zapłaty, to znaczy, że jeszcze się nie zaksięgowały. Dane karty do płatności mamy tutaj. Jeżeli sobie klikniemy w szczegóły karty, ja tego nie będę robił, nie będę pokazywał numerów mojej karty, ale tą kartę, te dane, które tutaj mamy podane, podajemy przy płatnościach na przykład internetowych lub też możemy dodać kartę Twisto do portfeli typu Apple Pay, Google Play czy jakichś tam innych, lub też możemy dodać do aplikacji, z których korzystamy. Ja akurat korzystam z Apple Pay i najczęściej właśnie korzystam z Bolta, najczęściej właśnie za tą usługę płacę z karty Twisto. Ok, pokażę, jak to się spłaca. Wchodzimy tutaj w pokaż wszystkie Do zapłaty klikamy Bolt, zapłać, wykorzystaj punkty. Chcesz korzystać z punktów, udało się, kontynuuj. Wracamy tutaj, pozostałe do zapłaty, zapłać, wykorzystaj punkty, tak, chcę korzystać z punktów, udało się, tak, wracamy. Ok, mam 590, ponieważ mam niezapłacony rachunek miesięczny, to akurat się automatycznie ściąga. Czy możemy to? Ok, a zapłacimy ręcznie, wykorzystaj punkty, ponieważ mam do tego kartę fizyczną i za kartę fizyczną wychodzi tam 9,99, natomiast nie trzeba akurat tego zamawiać. Chcę skorzystać z punktów, ok, kontynuuj. Można tutaj jak najbardziej korzystać również z karty wirtualnej, nie trzeba tego zamawiać. Ja dla wygody zamówiłem sobie kartę fizyczną. Ok, wchodzimy w przegląd, mamy 600 zł, czyli do 600 zł teraz mogę znowu zrobić zakupy, a ponieważ jestem rozsądny, to będę robił zakupy do wysokości punktów, czyli obecnie 70, chyba że znowu coś mi wpadnie z prowizji. Mam nadzieję, że to wszystko jest jasne.